O, nie zauważyłem was, widzowie. W tym odcinku postaram się zrobić tego trika. Mam już na niego przygotowany tutorial, może wam też dam. I pamiętajcie, że zostawić łapkę w górę. Zostawiłeś łapkę w górę? No zostawiłeś łapkę w górę? Zostaw łapkę w górę, słyszysz mnie? I suba z dzwonkiem, żeby być na bieżąco. I oje, oje. I teraz za chwilę. Bo cię nie spadaj, debilu! Hopsa. Aha. Essa! Zrobiłem trik! Nie no, żartuję. Macie tu, widzowie, tutorial, jak to zrobić. Ja się tym tutorialem zrobiłem. Dam serduszko. Tutorial na tego trika początku, dla początkujących. Biegniemy cały czas w miejscu. No i mamy trik. <coughs> I postaramy się w dzisiejszym odcinku to zrobić. Jeśli, jeśli zrobimy tego trika, jeżeli zrobimy tego trika, widzowie, wtedy się kończy film. I może uda nam się to zrobić. I umiem też przeniknąć przez ściany, bo to jest mega łatwe. Trzeba mieć, naj, najlepiej, najlepiej wychodzi tym skinem, żeby przenikać przez ściany, ale ja wam to pokażę później, może w następnym odcinku. Najlepiej się robi tym skinem, ale z innymi skinami lepiej. Zaraz wam to wytłumaczę. <coughs> Dobra. Szkoda, że muszę z jakimiś botami grać. Skaczemy w ostatnim. Kurde! Prawie, prawie. Widzowie. Albo to nie działa, ale postaram się to zrobić. Może mi się tym razem uda zrobić tego trika. Odcinek może trwać nawet godzinę, ale muszę zrobić tego trika. Muszę.
Skoczyć w idealnym. Nie, bo ja cały czas... A bo on to robił diabłem, a ja mam diabła. A może ja to zrobię diabłem? Nie wiem, zobaczymy. Widzowie, odcinek może trwać nawet kilka dni, ale ja to muszę zrobić. Ja to muszę zrobić za wszelką cenę. I musimy skoczyć, jak już prawdopodobnie będziemy spadać. Jak ściana zniknie, to robimy dasha. Kumato srato. Dobra. Stumble Guy. Jest! Prawie! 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 Prawie się udało! Prawie! Jakby gościu nie przegrał, by był trik. O kurde. Widzieliście to, widzowie? Za to musicie o koniecznie zostawić łapę w górę. To jest. Było, byłoby, gdyby nie gościu spadł. Ale było tak blisko. pięć minut odcinek trwa. No nie! Ale, ale, jak, ale ja to muszę zrobić nie w tym momencie. Ja to muszę zrobić w innym momencie i od razu dash. Dobra, jeszcze raz. Ja to za wszelką cenę muszę zrobić. Za wszelką. Jeżeli to zrobię, koniecznie zostawcie suba. Ba- błagam was. Lecimy po tysiaka.
Pewnie znowu Stumble Guy. Tak. Ale było blisko. Nie, ja nie, nie, nie mogę w tym momencie skoczyć. Ja muszę bardziej... Tak. Nie mogę tak szybko, bo wtedy zamiast, zamiast, da, zamiast dash, zamiast dash, zamiast dashuję, to, to ja, to ja robię dasha, ale w ścianę. Okej. Teraz to zrobię. Chyba to zrobię. Chyba. Nie mówię, że to zrobię. Chyba. Znowu Stumble Guy. Nie no, nienawidzę Stumble Guy. O, o, o. No nie, bo ja to muszę zrobić. Nie. Oglądam jeszcze raz poradnik. Bo ja nie umiem.
When the money talks, what is there to say? Blow away, watch it blow away. When I die, can't want the whole crew, shorty break.
Czyli to my mamy tak zrobić.
When the money talks, what is there to say? Blow away, watch it blow away. When I die, can't want the whole.
Dobra, już wiem. Czyli mamy to zrobić. Albo że on to grał na innej wersji i dłużej się spadało. Dobra, nie wiem, ale on chyba grał na tej wersji, bo były, bo były dwie osoby. No i widzowie, a dlaczego ja nawet jak zrobię grupę niestandardową trzydzieści dwie osoby i losowe, to to powinno jakby... Z... No ważne. Auć. Teraz to zrobię, czuję to, czuję to. Czuję to. Może teraz to się w końcu... Tu chyba powinno się udać. Tak, już wiem, jak, jakie to mam zrobić. Jest! Mamy to! Mamy to! Let's go! Mamy to! Jest! Co jest? Mamy to! Mamy to! Let's go!